Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
Jeśli chodzi o działalność spółki, ona przebiega rytmicznie, powiedziałbym, bez żadnych zakłóceń. Tak samo mam tak samo ograniczone informacje dotyczące tego zawieszenia obrotem. To są najprawdopodobniej relacje inwestorskie związane z akcjonariuszami. Wystąpiłem z pismem do KNF-u o informacje i wyjaśnienia i oczekuję, jaki będzie wynik tego i czego będą one dotyczyły. Istotnymi akcjonariuszami jest moja rodzina, żona, córka, jest również firma zewnętrzna Whitecroft City Limited. Jest również akcjonariusz austriacki, no i drobniejsi akcjonariusze. Łącznie spółka posiada 11 720 000 akcji, które są, że tak powiem, wyemitowane i to jest nasz akcjonariat. Spółka swoje korzenie miała jako firma handlowa, w zasadzie handlowała winami, to nie jest żadna tajemnica i pomału odchodziła od tego modelu. Będąc jeszcze osobą z zewnątrz, nakłaniałem i zarażałem, że tak powiem, pomysłami związanymi z odnawialnymi źródłami energii, bo to jest przyszłość praktycznie, która daje perspektywy rozwoju biznesu. W tym kierunku działania spółki podążały, pozyskała i rozwiązania patentowe, które umożliwiły już prowadzenie negocjacji z konkretnymi inwestorami, jeśli chodzi o budowę biogazowni o mocy 1-2 megawatów. Także w najbliższym czasie, podejrzewam, zakończy to się podpisaniem kontraktów, pierwszych kontraktów bardzo istotnych. Oprócz tego, o czym informowaliśmy również Podjęliśmy wyzwanie dotyczące budowy mini biogazowni. To dotyczy rynku przede wszystkim związanego z produkcją żywności, jak i rolnictwem. Jest to o tyle istotne, że zawsze przy każdych wywiadach, na każdym spotkaniu tłumaczę, że właściwie na całym świecie potężna ilość materii organicznej, że tak powiem, i tak przetwarzana jest i wytwarzany jest metan, który praktycznie swobodnie jest w atmosferę emitowany, a my możemy to wykorzystać i to jest wręcz wyzwaniem czasów. Jest to również, można by powiedzieć, właściwie takim gwarantem, powiedzmy, budowy rozproszonych źródeł energii, które są bardzo stabilne, wręcz gwarantujące zarówno dostawy gazu, jak i dostawy energii elektrycznej, jak i dostawy, o czym się głośno mówi w tej chwili, również zielonego wodoru wytwarzanego z biogazu. Optymistycznie podchodzimy do tego roku, bo jesteśmy prawie że pewni, że jeszcze w okresie zimowym teraz rozpoczną się już prace projektowe dotyczące dużych inwestycji biogazowni, a niezależnie od tego mamy bardzo ciasny harmonogram, jeśli chodzi o budowę, skonstruowanie i budowę tej mini biogazowni dla szerokiego grona odbiorców i to jest bardzo ścisły harmonogram, dlatego że rozmawiamy tutaj praktycznie o lutym, gdzie już rozpoczną się właściwie pierwsze próby prototypu, który chcemy uruchomić. Jest to bardzo, że tak powiem, ciekawa i istotna, jak wspomniałem, dla mniejszych odbiorców alternatywa i propozycja wykorzystania odpadów. Patrzymy optymistycznie w przyszłość. Jak wspomniałem wcześniej, Gwarantowanie energii i powiedzmy wytwarzanie energii staje się wyzwaniem czasów. Dodatkowo zmiana kosztów, które w tej chwili nastąpiły, powoduje, że to staje się bardzo intratnym rynkiem i wiele osób, no, że tak powiem, widzi w tym swoją przyszłość i jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry obszar działania.
Partnerem programu była spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.